Mecz wydaje mi się bardzo wyrównany i jeden z lepszych naszych w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o ogólnie o samą grę i o, ogólnie o mecze z reprezentacją Turcji. Wiemy, jaki to jest utytułowany zespół, wiemy, że to są mistrzowie świata, mistrzowie Europy, posiadają jedną z najlepszych lig na świecie. Eee, I dzisiaj wydaje mi się, że postawiliśmy się troszkę temu Goliatowi. Eee, no nie sprostaliśmy zadaniu po tego meczu, ani nie zremisowaliśmy, ani nie wygraliśmy. Chociaż mieliśmy ku tego e, dużo okazji, ku temu dużo okazji, no niestety brak skuteczności i brak takiego wykończenia stricte piłkarskiego, no niestety no, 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 no zabrakło nam w tym meczu. No jedyne, e, jedyne zagrożenie tak naprawdę, jakie Turcy tworzyli, no to to są stałe fragmenty gry. Wtedy po takim stałym fragmencie też straciliśmy bramkę. No, mamy materiał do analizy, e, wiemy nad czym pracować i kierujemy się dalej.
Z perspektywy bramkarskiej dało się zrobić coś więcej przy tym golu z rzutu rożnego?
Nie, wiedząc jakie mamy założenia przy stałych fragmentach gry, przy, przy, przy rzucie rożnym, no, no, no jesteśmy, że tak powiem, odpowiedzialni za tą naszą strefę, która jest przed nami, za, te, za to pole karne. Bardzo często wychodzimy też wysoko, żeby te górne piłki przecinać, bo taką mamy, takie mamy zadanie, takie mamy założenie. No niestety piłka była tak zagrana, no, że ten Misiek praktycznie w bramce nie miał szans, więc no, no, na pewno nie jego wina. Takie bramki z, zdarzają się, takie bramki wpadają. I tyle. No, prawda jest taka, z bramkarskiego punktu widzenia też mogę powiedzieć, my możemy puścić zawsze bramkę, jedną, dwie lub trzy, ale koledzy to zawsze muszą strzelić o jedną więcej.
Z mojej perspektywy ten mecz wyglądał e, naprawdę świetnie. Myślę, że fenomenalnie tutaj udawało nam się tworzyć naprawdę mnóstwo akcji. E, myślę, że ta gra była naprawdę bardzo, bardzo wyrównana. Nawet mogę powiedzieć, że przez pewien czas to my dominowali, dominowaliśmy grę. Niestety tak się zdarzyło, że zabrakło nam tego jedynego e, malutkiego elementu, czyli szczęścia. Tak? Ta stracona bramka z e, tego rzutu rożnego, z okolic tego rzutu rożnego. E, tutaj parę niedociągnięć, tych słupek, e, niecelnych strzałów, ale myślę, że ta gra- gra naprawdę świetnie, świetnie wyglądała. Wyciągnęliśmy bardzo wiele wniosków odnośnie naszej gry, ale również i nastawienia głowy. Tym bardziej, że e, my z Turcją rywalizujemy już naprawdę od bardzo długiego czasu i to zawsze kończyło się w ten sposób, że to Turcja wygrywała. Może ten mecz też oni wygrali, jednakże mogę powiedzieć, że naprawdę ta gra wyglądała wzorowo z naszej strony.
Było dobrze, zabrakło po prostu małych niuansów, skuteczności, nie wykorzystywaliśmy tego, co mieliśmy. Wysoki pressing zdał się na, na dobrze i myślę, że musimy po prostu poprawić skuteczność, żeby wygrywać z takimi rywalami. Żeby wygrać z Turcją, po prostu trzeba się przykleić jeden na jeden i wysoki pressing, do tego skuteczność dobra i powinien być mecz wygrany.
Wiele razy robiłem mecz, kiedy jeszcze piłka dopiero się zaczęła rozwijać amfutbolu, kiedy zaprosił mnie między innymi, prawda, pan Mateusz Widła, który stworzył w ogóle amfutbol w Polsce, bo tak to trzeba określić. On jest dzisiaj tą główną postacią, dzięki niemu to istnieje. Jest dzisiaj, szefuje w Polsce, szefuje w władzach międzynarodowych, jest ściśle i sądzę, że no, ta piłka wygląda naprawdę coraz lepiej. Dzisiaj jest inna perspektywa. Ja wczoraj słuchałem bardzo dobrego komentarza Prawda, pana, powiedzmy sobie, Artura Kurzawy razem z Robertem Podolińskim. Piękny ten mecz, walczyli Anglicy do końca, ale ta druga bramka przesądziła, że dwa zero Polska wygrała. Dzisiaj jednak Turcja jako aktualny mistrz świata, mistrz Europy, no wykazali wyraźnie swoją wyższość i nie dlatego ta bramka wcale nie musiała paść, bo można było zareagować inaczej, mimo wspaniałych warunków, jakie ma pan, prawda, Miśkiewicz w bramce. Tym niemniej, jeżeli chodzi o same decyzje na boisku, szybkość reakcji, umiejętność rozstawienia na boisku, oni w tym zakresie byli od nas lepiej. Kapitan drużyny genialny piłkarz w piłce zawodowej, gdyby nie grał w futbolu, zrobiłby wielką karierę. Technika opanowania piłki, szybkość, zmiana kierunku biegu po przyjęciu piłki. Mało tego, i jednak te kule, którymi pan musi operować, to jest wielka sztuka i naprawdę z dużym szacunkiem dla obydwu drużyn. My mamy dobrą drużynę, wbrew pozorom. Tam jest ma kilku zawodników, ja to dzisiaj cytowałem z panem, prawda, tutaj Arturem Kurzawą. To, co zresztą mówili wczoraj z Podolińskim, jeżeli zawodnik, przykładowo to mówię, przebiega poniżej jednej sekundy pięć metrów, to niech pan spróbuje to zrobić, to dopiero można się przekonać. A to celowo podajemy w transmisji, żeby ludzie zrozumieli skalę trudności tej piłki futbolu i jednocześnie podziw dla tych, co oni robią bez względu na wynik. Oni są wszyscy dla mnie zwycięzcami. Mało tego, jeżeli Kapłon, między innymi, gramy dwa razy dwadzieścia pięć, czyli pięćdziesiąt minut i on ma między innymi wskaźnik wcześniej zanotowany, być może dziś już jest wyższy, lepszy, nie pytałem kolegów. Te pięćdziesiąt minut on przebiega siedem kilometrów, to jest lepszy rezultat niż w naszej piłce profesjonalnej, jak mamy ekstraklasę w tej chwili, prawda? Mimo że tam się troszeczkę inaczej gra, bo parametry są inne. Tutaj jednak się gra w tą, prawda, siódemkę, tam jednak jest jedenastu ludzi, inny obszar boiska, inne uwarunkowania. I to byłoby tyle. Mecz bardzo interesujący, ciekawy, bardzo ciekawy, istotny sprawdzian i bardzo mądrze robi pan Widłak, że szuka mocnych partnerów, bo wie pan, uczymy się zawsze od tych, których musimy gonić, bo oni na razie to robią lepiej niż my. A jeżeli robią lepiej, to teraz trzeba analiza, co możemy zrobić i jak. Na ile muszę robić korektę jeszcze dalej, szukać innych rozwiązań personalnych, ale same personalia to jest jedno, a zgranie drużyny to jest drugie. To, co broniłem ostatnio każdego selekcjonera naszej narodowej reprezentacji, że jeżeli drużyna cztery miesiące nie gra i nagle ma trener dwa i pół treningu raptem, to nie mogę od niego żądać wyniku, a zgrania drużyny, płynności gry, et cetera, et cetera. Natomiast trener z kolei nie może opowiadać, że wyciągnął wnioski i on to już opracował. Jaki, kiedy? W dwa treningi?